którą napisałem, jest książką o trochę o medycynie, trochę o moim spojrzeniu na medycynę, trochę o moich przeżyciach związanych z medycyną, a trochę również o przemyśleniach dotyczących życia, warunków pracy, tego wszystkiego, co dla każdego z nas jest zasadniczą sprawą. Co się z nami będzie działo, jak mamy postępować, jakie są nasze perspektywy. Wydaje mi się, że w sposób taki momentami nawet żartobliwy pokazałem, że po pierwsze warto kochać swój zawód. To jest rzecz, która jest najważniejsza, wtedy będziemy go dobrze wykonywać. Jeżeli nam się uda to i równocześnie będziemy zawodowcami, będziemy ludźmi, którzy mają określoną wiedzę medyczną, będziemy go dobrze wykonywać. Musimy pamiętać również o tym, że leczymy. Człowieka chorego, a więc musimy próbować nawiązać kontakt z tym kimś, kogo badamy, u którego chcemy rozpoznać jakąś chorobę i którego chcemy leczyć. To bardzo ważne, bo o tym się trochę zapomina. Opisałem w książce wielu chorych, których miałem okazję leczyć ludzi, którzy chorowali ciężko, mieli problemy zarówno medyczne, jak i życiowe w którym się starałem pomóc zarówno w jednych, jak i w drugich. Dlatego, że nie wyobrażam sobie leczenia tylko lekami, czy też wykonywania tylko badań, a zapominania o tym, że człowiek chory coś przeżywa, ma jakieś kłopoty. Innymi słowy, musimy leczyć całego człowieka. Opisałem też książce ludzi, którym nie powiodło się w życiu, Ludzi, dla których choroba była wielkim nieszczęściem, którzy nie potrafili sobie z nią poradzić. I myślę sobie, że to jest ważne choćby dlatego, że każdy z nas albo był, albo jest, albo będzie kiedyś chory. I musimy sobie umieć poradzić z chorobą. Wreszcie napisałem troszkę o ludziach, od których ja się uczyłem medycyny, wybitnych profesorach, profesorze Hartwigu, profesorze Orłowskim, profesorze Sicińskim. Byli to niezwykli ludzie i życzyłbym wszystkim młodym adeptom medycyny, żeby mieli takich mistrzów. I mi się wydaje, że w każdym zawodzie, ale szczególnie w medycynie, musimy mieć możliwość uczenia się od wielkich, wybitnych ludzi. Wreszcie starałem się pokazać coś, co jest chyba niebywale ważne w dzisiejszych czasach, mianowicie młode pokolenie. To znaczy pokazać, jak ja z nim pracuję, czego ja tych młodych ludzi uczę o tym, jak oni przeżywają swoją przygodę z medycyną. Wydaje mi się, że udało się na przestrzeni 30 lat namówić mi wielu młodych ludzi o tego, żeby dobrze wykonywali swój zawód. Wielu z nich zrobiło doktoraty, habilitację i bardzo wielu jest znakomitymi lekarzami. Wreszcie starałem się w tej książce pokazać, że wszelkie nasze odbiory, Zależne są od wychowania, od zdobytej w uczelni wiedzy, od otaczającego nas środowiska. Zależne są również od naszych przemyśleń, od tego, czego nauczyliśmy się w życiu. I starałem się namówić tych, którzy ją przeczytali, do optymistycznego patrzenia na świat, mimo wielu problemów, które nas otaczają.